Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W dzisiejszym materiale opowiem wam o Jasonie Toddzie, znanym szerszej społeczności jako Red Hood. Był on brutalnym antybohaterem, który należał do drużyny Batmana, ale w trakcie swojego życia współpracował również z Ligą Zabójców i Wszechkastą, a także z Talią, córką Ra's al Ghula. Jego głównym życiowym celem było polowanie na wszelkiej maści przestępców, których neutralizował na wiele wyjątkowo niehumanitarnych sposobów. Był więc postacią, która nie dawała złoczyńcom możliwości odkupienia swoich win. W ramach ciekawostki na ten moment jest on grywalną postacią w Rycerzach Gotham. Gra jest świeżo po premierze i jest dostępna w wersji pudełkowej na konsolę nowej generacji PlayStation pięć i Xbox Series X. Jason Todd już od młodzieńczych lat chciał czynić dobro, mimo że urodził się w rodzinie z problemami. Niestety poprzez szereg niefortunnych decyzji zwrócił na siebie uwagę Jokera, który chciał go wykorzystać do swojej prywatnej zemsty na Batmanie. Zaczął manipulować życiem Jasona, wrabiając jego ojca w poważne przestępstwo i swingując śmierć jego matki. Chłopak, myśląc, że został sierotą, zaczął schodzić na przestępczą ścieżkę. I w pewnym momencie próbował nawet ukraść opony w Batmobilu. Wtedy to Batman, przyłapując go na gorącym uczynku, zamiast z nim walczyć, zaproponował mu pomoc materialną, a w późniejszym czasie dołączenie do drużyny jako nowy Robin. Szkoląc się pod okiem człowieka nietoperza, walczył u jego boku z Killer Crokiem, Ra's al Ghulem czy też Two-Face'em. W końcu jednak odkrył, że jego matka nadal żyła i wyruszył, nikomu o tym nie mówiąc, aby ją odnaleźć. Działał niestety zgodnie z planem Jokera, który w momencie, gdy Jason odnalazł swoją matkę, zakończył jego żywot za pomocą bomby zegarowej. Batman niestety nie zdążył uratować swojego pomocnika, a jedynie odnalazł jego ciało. Pół roku później pomocnik Batmana został wskrzeszony poprzez wrzucenie do jamy Łazarza przez Talię Al Ghul, która obserwowała go od kilku lat i widziała w nim niesamowity potencjał bojowy. Nowonarodzony przyjął ostatecznie pseudonim Red Hood i wraz z Talią udał się do Dukry, starożytnego mnicha wojownika, który zaczął szkolić niesfornego młodzieńca. Wkrótce po ukończeniu szkolenia, wykorzystując swoje umiejętności, odszukał siedem rodzin zbrodni w Hongkongu i wymordował cały klan Kwa i gang Suzy Sue. Następnie dołączył do Ligi Zabójców, gdzie ponownie trenował pod okiem Brązowego Tygrysa i Lady Shivy. Jednak zrezygnował z członkostwa w ugrupowaniu, gdyż gardził ich ukierunkowaniem na zarobek. Następnie skierował swe kroki do Gotham City, gdzie polował na Jokera i innych złoczyńców zagrażających miastu. Miał również swoje epizody z obroną ziemi, gdyż pomógł pokonać plagę, szkolił młodych złoczyńców na prośbę Lexa Luthora i walczył z Supermanem u boku banitów, chociaż w tym wypadku walka, jak się możecie domyślać, nie trwała zbyt długo.
Red Hood przede wszystkim był doskonale wyszkolonym wojownikiem, potrafiącym perfekcyjnie posługiwać się bronią palną i białą, a także umiejętnie walczyć wręcz. Pod względem siły fizycznej osiągnął granice ludzkich możliwości. Po wskrzeszeniu w jamie Łazarza opanował również tajemne sztuki walki, potrafiące odbijać i negować magiczne efekty. Mógł również przywołać wszechostrza, które zadawały ogromne obrażenia magicznym istotom, jednak mógł tego dokonać jedynie w pobliżu prawdziwego zła, któremu zagrażało. Wyróżniał się również ze względu na swój intelekt, który był na poziomie geniusza, a także ze względu na umiejętności hakerskie, detektywistyczne i kryminalistyczne. Jego charakterystyczny ubiór obejmował różne warianty czerwonej maski, a także kostiumy, które tworzył sam lub korzystał z zasobów Batmana i innych bohaterów, z którymi współpracował. Dajcie mi znać w komentarzu, czy poznaliście go już wcześniej i czy kogoś wam przypomina. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!